Rozmowa dla portalu Wybieram Studia.com. Dzisiaj rozmawiamy z Adamem Drescher, studentem drugiego roku europeistyki. Adamie, dlaczego europeistyka?
Dlaczego europeistyka? Europeistyka jest przede wszystkim kierunkiem interdyscyplinarnym, czyli zawiera w sobie wiele dziedzin. No i myślę, że to jest główny atut tego kierunku. A drugim atutem jest to, że studentów u nas na kierunku jest bardzo mało. No i dzięki temu łatwiej znaleźć pracę absolwentom naszego kierunku.
Adam, dla kogo są te studia?
Te studia są dla ludzi przede wszystkim, którzy nie chcą tylko zrobić jak najmniejszej pracy, nie chcą tylko przyjść i odrobić swoje na zajęciach, tylko muszą się rzeczywiście postarać, żeby wyjść przed szereg tych wszystkich prawników, wszystkich ekonomistów i tak dalej i pokazać, że my też jesteśmy wartościowymi ludźmi, wartościowymi pracownikami, ponieważ mamy szeroką wiedzę, o wiele szerszą niż ekonomiści czy prawnicy.
Adam, wstecz. Egzaminy, konkurs świadectw, jak to wyglądało, żeby się dostać?
Konkurs świadectw tak naprawdę. Dostaje się, z doświadczenia wiem, że dostaje się tak naprawdę każdy. Trudniej jest się na studiach utrzymać, no bo przesiew jest chyba na każdych studiach aktualnie, skoro jest tylu studentów, ale utrzymać się jest o wiele trudniej niż się dostać. Wymagania są naprawdę wysokie.
To w takim razie ile osób się dostało, a ile obecnie z tobą studiuje? Podkreślam, jesteś na drugim roku. Okej. Mówisz, że rozpoczęło 100 osób, 35, tak naprawdę gdzieś około 35 osób jest z tobą.
Zaczęło drugi rok, a naprawdę jest 30.
I to wszystko się bierze z tego, że to są ciężkie przedmioty i dużo trzeba się do tego przykładać, czy
Tak, i ludzie też zauważają, że tam trzeba naprawdę działać, tam trzeba być aktywnym studentem, a nie robić tylko minimalną pracę, więc odchodzą, bo to jest po prostu dla nich za ciężkie.
A powiedz, jak wyglądają egzaminy? Czy to jest bardzo ciężko, są przedmioty, które się ciężko zdawa, czy tam jest tylko teoria, czy są też praktyczne?
To w zasadzie zależy od przedmiotu. Są przedmioty czysto teoretyczne, są przedmioty teoretyczno-praktyczne i ściśle praktyczne. Przede wszystkim jednak jest to teoria, praktyka jest dopiero na studiach magisterskich, taka stricte. Na razie zajmujemy się tematami, które po prostu musimy poznać.